Nowy plik JPK V7 obowiązuje dla wszystkich podatników od rozliczenia za październik 2020 roku. Struktura plików JPK V7M i JPK V7K została rozbudowana względem pliku JPK VAT o dodatkowe informacje, które mają być przesyłane dla faktury. Są to kod kraju kontrahenta, kod towarowy, procedura i typ dokumentu. Zarówno na karcie produktu, jak i formularzu kontrahenta można zdefiniować domyślne kody JPK V7. W ten sposób przypisane kody będą automatycznie przenoszone na transakcję, jeśli pojawi się na niej dany produkt lub zostanie wskazany kontrahent. Na karcie kontrahenta w sekcji Kontrahent widzimy rozwijalną listę kodów krajów przed numerem NIP. Wskazujemy kod kraju kontrahenta. Na formularzu kontrahenta w sekcji Księgowe można przypisać domyślne procedury i kody towarowe. W tym celu należy kliknąć w przycisk Wybierz kody i przykładowo jeśli dany kontrahent to tzw. rolnik ryczałtowy, warto na jego karcie wprowadzić kod VAT-RR. Wtedy automatycznie wszystkie rejestrowane dla niego faktury zakupu zostaną automatycznie oznaczone takim kodem. Na kartach wszystkich produktów wymienionych w rozporządzeniu zalecamy wprowadzić domyślne kody towarowe. Domyślny kod JPK V7 można wskazać w sekcji Księgowe. Kody JPK V7 są ustalane automatycznie w momencie zatwierdzania dokumentów takich jak faktury sprzedaży, zaliczkowe i finalne, faktury VAT marża, paragony, faktury zakupu i korekty do tych dokumentów. Po zatwierdzeniu dokumentu na stałe, np. faktury sprzedaży, możemy podglądnąć kody JPK V7 przypisane do danego dokumentu. W tym celu po wejściu do dokumentu wybieramy z menu kontekstowego opcję Pokaż kody JPK V7. Tutaj automatycznie przenoszone są kody i procedury przypisane do kontrahenta, który został wybrany na dokumencie, jak i kody przypisane do produktu wybranego na dokumencie. Kody JPK V7 można również dodawać z tego poziomu ręcznie. Po zatwierdzeniu faktury utworzony zostaje zapis w rejestrze VAT. Na formularzu dokumentu w rejestrze VAT kody JPK V7 widoczne są w sekcji Szczegóły. Zasada przypisywania kodów JPK V7 na dokumentach w rejestrach VAT działa w analogiczny sposób. Kody JPK V7 można dodawać z tego poziomu ręcznie, ale mogą również zostać przeniesione z karty kontrahenta czy też z dokumentu pochodzącego z zakładki faktury lub na podstawie parametrów zaznaczonych na dokumencie.
Kody można również dodawać na zaksięgowanym dokumencie. W programie Comarch ERP XT w zależności od typu dokumentu automatycznie dodawane są kody związane z rodzajem transakcji i tak na przykład dla faktury VAT marża dodawane są kody MR_T lub MR_UZ, w zależności od procedury VAT marża wskazanej na dokumencie. Dla paragonu dodawany jest kod RO, natomiast pomijane są kody towarowe. Dla faktur wystawianych do paragonu dodawany jest kod FP. Dla faktur zakupu wystawionych dla kontrahenta pozaunijnego dodawany jest kod IMP. Jeśli transakcja spełnia wymogi stosowania mechanizmu podzielonej płatności, dodawany jest automatycznie kod MPP. W przypadku zapisów wprowadzonych bezpośrednio w rejestrach VAT automatycznie dodawane są kody WEW w przypadku zaznaczenia parametru dokument wewnętrzny, MPP w przypadku zapisów spełniających warunki stosowania mechanizmu podzielonej płatności, czyli dokument dla podmiotu gospodarczego krajowego o wartości powyżej 15 000 zł z zaznaczonym parametrem mechanizm podzielonej płatności. IMP w przypadku zapisów w rejestrze VAT zakupu dla kontrahenta o statusie pozaunijny. Dzięki zautomatyzowaniu przypisywania procedur i typów dokumentów program Comarch ERP XT usprawnia proces opisywania dokumentów.